Cześć, tu Klaudia. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może znacząco wpłynąć na Twoje zasięgi w mediach społecznościowych. Zastanawiałeś się kiedyś, jaka powinna być optymalna długość postów na Facebooku, Instagramie czy LinkedInie? Jeśli Twoje posty są za długie, ludzie mogą je przewijać. Jeśli za krótkie, mogą nie przekazać wszystkiego, co chcesz. Dlatego dzisiaj rozwiejemy te wątpliwości. Facebook pozwala na wpisy do sześćdziesięciu tysięcy znaków, ale nikt ich nie czyta. Badania pokazują, że posty krótsze niż osiemdziesiąt znaków zdobywają sześćdziesiąt sześć procent więcej zaangażowania. Dlaczego krótsze posty są skuteczniejsze? Facebook ucina długie treści, zmuszając do kliknięcia zobacz więcej, a nie każdy chce to robić. Krótsze treści szybciej docierają do odbiorcy i są łatwiejsze do zapamiętania. A co z wideo? Najlepiej sprawdzają się filmy o długości trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Instagram to platforma wizualna, więc opis nie powinien przytłaczać. Optymalna długość opisu to sto dwadzieścia pięć znaków. To tyle, ile widzimy przed kliknięciem więcej. Hasztagi? Można użyć aż trzydzieści, ale najlepiej trzy do sześciu dobrze dobranych. Jeśli chodzi o Reelsy, optymalna długość to dziesięć do piętnastu sekund, a relacje powinny trwać około siedmiu sekund. LinkedIn to biznesowa platforma, ale tu także warto postawić na zwięzłość. Najlepiej jeśli post ma sto znaków, przy stu czterdziestu znakach pojawia się zobacz więcej. Dłuższe artykuły? Badania pokazują, że najlepiej sprawdzają się te między tysiąc dziewięćset a dwa tysiące słów. A filmy? Reklamy wideo poniżej piętnastu sekund działają najlepiej.
Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami.
Pamiętaj, nie ma jednej złotej zasady. Testuj różne długości i sprawdzaj, co działa u Ciebie. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o skutecznym marketingu, to zajrzyj na naszą bezpłatną platformę e-learningową z kursami i e-bookami. Link zostawiam w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.